Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam film, który już tam kiedyś wcześniej obiecałem, a będzie to film dotyczący sterowania obrotów silnika prądu stałego. W tym przypadku jest to silnik na 24 V przy pomocy dwóch takich modułów. Ja chcę wykorzystać właśnie takie sterowanie w mojej tokarce i będzie to sterowanie prędkością posuwu wzdłużnego podczas toczenia. Do tego sterowania wykorzystam <clears throat> dwa takie moduły gotowe. Pierwszy to jest moduł mostka H na dwóch układach BTS7960. Jak widzicie, potrzebne są dwa takie układy, ponieważ jeden stanowi tylko pół mostka, także przy dwóch pracuje to wszystko w pełnym mostku. Oraz będziemy potrzebować generator PWM. W tym przypadku jest to generator PWM dwukanałowy. A dlaczego dwukanałowy sobie wymyśliłem, to później Wam powiem. Samo podłączenie tego naszego układu jest bardzo proste. Trzeba kierować się tylko właśnie schematami. Tu wiadomo, podłączamy silnik do dwóch styków. Tu podłączamy napięcie zasilania, czyli mamy silnik 24 V, to podłączamy tutaj 24 V stałego oraz mamy tutaj gniazdko sygnałów wejściowych i też podłączenie zasilania. Musimy ten moduł podłączyć do zasilania plus 5 V, także będziemy potrzebować też osobny zasilacz, osobne zasilanie 5 V, ewentualnie osobny zasilacz, ewentualnie możemy skorzystać z takiego modułu, takiej przetwornicy. Możemy pobierać też to napięcie 5 V właśnie z tego napięcia zasilającego nasz silnik. Ja sobie podłączyłem to na osobnym zasilaczu 5 V. Musimy podłączyć odpowiednio nasze wejścia tego mostka H. Jest to mostek H 43 A. Niepotrzebnie taki wysoki, ale taki wysoki prąd ma, ale Takie akurat zdobyłem za niewielkie pieniądze. Taki mostek można kupić w granicach 35 zł, zależy gdzie to kupimy. Generator PWM to jest 12 zł. Także wcale nie tak drogi zestaw. Musimy podłączyć nasz mostek H w następujący sposób, czyli patrząc na oznaczenia, czyli piny 7 i 8 podłączamy do zasilania, czyli w moim przypadku to jest niebieski i czarny. Czarny to w moim przypadku będzie plus. Podłączamy to oczywiście do plus 5 V. Czarny plus, sprawdzamy sobie dokładnie. Pomarańczowy i fioletowy to mamy sygnały dla obrotów w lewo i dla obrotów w prawo. Gdzieś sobie tu wyprowadzimy na płytkę stykową. I jeszcze musimy sygnały zezwalające w ogóle na obrót silnika podłączyć, czyli to jest 3 i 4. Tak, 3 i 4 w moim przypadku to będzie żółty i szary. I podłączymy to do plusa, czyli musimy doprowadzić sygnał plus 5 V na te dwa piny, żeby to wszystko nam pracowało. Te dwa zostają wolne. Nasz generatorek PWM musimy podpiąć. Tutaj, jak widzicie, już wcześniej sobie podpiąłem dwoma przewodami do zasilania plus 5 V. Teraz możemy wszystko włączyć. No, jakoś to tam widać na tym wyświetlaczu, może niezbyt wyraźnie, ale coś widać. Tak, teraz mamy wszędzie podłączone zasilanie i sam generator PWM, jak mówiłem, jest to generatorek dwukanałowy, dlatego że chciałbym go wykorzystać w ten sposób, że jednym kanałem będę sterował prędkość dla obrotów w lewo, natomiast drugim kanałem dla obrotów w prawo, czyli będę mógł sobie ustawić prędkość podczas pracy narzędzia i jakąś większą prędkość przy powrocie tego narzędzia, ale jakieś tam większe możliwości.
Ogólnie nie wiem, czy zastosuję ten generatorek, czy to będą jakieś dwa inne, takie dwa osobne generatorki. W generatorku tym najpierw musimy ustawić sobie częstotliwość dla obydwu kanałów. W tym przypadku to jest 22 kHz i dla drugiego kanału częstotliwość 22 kHz. I możemy teraz ustawić sobie wypełnienie dla pierwszego kanału, które będzie tam sterowało odpowiednio prędkością obrotową, i wypełnienie dla drugiego kanału, w tej sytuacji mniejsze. I teraz sobie na przykład możemy spróbować, podłączamy na któreś wejście naszego mostka H i podajemy do niego sygnał z pierwszego kanału, na przykład z pierwszego kanału naszego generatora PWM. I już widzicie, że obraca się nam silnik z jakąś tam prędkością. Możemy przełączyć teraz na drugi kanał i widzimy, że jest ta prędkość mniejsza. Oczywiście nie ma żadnego problemu teraz tak to przełączać jakimś przekaźnikiem czy przełącznikiem, żeby dla obrotów w prawo uzyskać jedną prędkość z jednego kanału, dla obrotów w lewo inną. No i teraz możemy sobie regulować już prędkością od 0 do 100%. Proszę bardzo, bardzo fajnie, płynnie to działa. Możemy przełączyć jeszcze raz na drugi kanał, tylko musimy przejść tutaj na drugi kanał i tu regulujemy, proszę bardzo, drugim kanałem. Znaczy w tej sytuacji pierwszym, przedtem był drugi. Także taki prosty układ można sobie skonfigurować bardzo tanio, bardzo fajnie to działa. Tak sobie to wymyśliłem, ale tak jak mówiłem, zobaczę, czy to będzie ten generatorek PWM, czy to będą dwa osobne, bo można zastosować dwa osobne takie moduły, już fajne w obudowach sterowanych potencjometrem. Właśnie i dla lewych, i dla prawych osobno, i obrotów można sobie osobno te prędkości ustawiać właśnie podczas toczenia.
Tak to działa, proste podłączenie. Jakby ktoś miał jakieś tam wątpliwości, to ewentualnie mogę podpowiedzieć, ale myślę, że nie ma tu nic skomplikowanego. Są jakieś schematy, opisy, możecie znaleźć też na internecie wszelkie jakieś tam pomocne wskazówki. Myślę, że to wszystko w tym temacie. Dziękuję za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia. Zapraszam też jednocześnie, bo za jakiś czas może pojawi się taki filmik, w którym będę robił taki zestaw, czyli będę uruchamiał swój falownik z silnikiem. Także jak ktoś będzie miał ochotę, to zapraszam do oglądania. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam, cześć.